Cześć, witajcie, a dziś zapraszam Was do mojej recenzji masażera elektrostymulującego S K G G siedem Pro. Przez przeszło dwa tygodnie dzięki uprzejmości firmy S K G mam przyjemność testować ich najnowszy masażer w wersji siedem Pro. Przez ten czas nie ukrywam, że sprzęt ten bardzo przypadł mi do gustu, mimo tego, że do tej pory na co dzień nie korzystałem z tego typu sprzętu. Od teraz jestem bardzo zadowolony z jego działania na co dzień. Jeśli chodzi o jego konstrukcję i samo przeznaczenie, to jest to zdecydowanie masażer służący do rozluźniania mięśni szyi i karku. Jeśli chodzi o samą jakość wykonania, muszę przyznać, że masażer został wykonany z naprawdę wysokiej jakości plastiku, natomiast jego tylna część, która przylega do karku, została przyjemnie wygumowana, tak abyśmy nawet podczas dłuższego korzystania nie odczuwali żadnego dyskomfortu. Masażer posiada kilka opcji samego masażu, takich jak stymulacja poprzez pulsowanie, podgrzewanie i działanie światłem czerwonym. To wszystko ma pomóc nam rozluźnić ścięgna i uwolnić napięcie z pomocą głębszej penetracji mięśni. Producent deklaruje, że wystarczy tylko kilkanaście minut dziennie używać masażer, aby poprawić swoje samopoczucie i uwolnić się od nadmiernego napięcia mięśni karku oraz szyi. Jeśli chodzi o moje odczucia, muszę powiedzieć, że dzięki temu urządzeniu, kiedy korzystałem z niego przez dwa tygodnie, odczuwam zdecydowanie rozluźnienie mojego karku, a także poprawienie zakresu ruchomości mojej szyi. Mogę po prostu stwierdzić, że masażer spełnia swoje funkcje bez większych moich zastrzeżeń. Jest prosty w użyciu, ponieważ wystarczy, że nałożymy go na szyję, uruchomimy wybrany typ masażu i w ciągu dwudziestu minut oddajemy resztę samemu masażerowi. Podsumowując, muszę powiedzieć, że urządzenie z pewnością może pomóc osobom, które odczuwają systematycznie zwiększone napięcie mięśni, będą z niego bardzo zadowolone. Sam jestem zaskoczony dzięki kilkunastominutowej jego pracy i jestem w stanie odczuć wyraźną poprawę, jeśli chodzi o sprawność mojego karku. Mimo że cena nie jest najniższa, uważam, że jeśli odczuwacie tego typu dyskomfort, z pewnością warto w niego zainwestować, aby przekonać się, co może zdziałać. I to tyle, jeśli chodzi o ten materiał. Jeśli film Wam się spodobał, zostawcie pod nim łapkę w górę, subskrybujcie, aby być na bieżąco i do usłyszenia w kolejnych materiałach.